No proszę, sam Szara. Osoby nieznające jego historii mogą mówić, on jest lub nie jest dżihadystą. Nawet na początku współpracował z Al-Kaidą z pobudek, które lepiej byłoby określić jako nacjonalistyczne, a nie dżihadystyczne. Był członkiem milicji Al-Kaidy i dwukrotnie od nich odszedł. Dużo pisał i mówił o własnej ewolucji ideologicznej oraz o swoim celu dla Syrii. Powinniśmy to zaakceptować, bo to lepsze niż inne dostępne opcje. Chcesz powrotu do władzy Asada i jego proirańskiej, pro-Hezbollah ideologii? Nie, więc myślę, że chcemy kogoś, kto przynajmniej...
Dlaczego to musi być jedno albo drugie?
Cóż, to, co musi się wydarzyć, to nie przyjęcie konkretnej ideologii, tylko konsolidacja odpowiedzialnej kontroli państwa. To ma miejsce, gdy jest zaangażowanie, a nie izolacja. Na przykładzie reżimu Asada widzieliśmy skutki izolowania złych reżimów. Wtedy zwracają się do najgorszych sojuszników, Teheranu i Moskwy, po czym stają się oprawcami własnego narodu. Szara i jego ruch mają wady. Choć pojawia się wiele pozytywnych opinii, konieczne jest zaangażowanie. Kij i marchewka, zachęty i zniechęcenia, by ich utrzymać na właściwej drodze. Teraz najważniejszym narzędziem pozostaje zaangażowanie gospodarcze i odbudowa kraju. Myślę, że właśnie na tym głównie skupiała się polityka prezydenta Trumpa i szczerze mówiąc uważam, że to właściwy kierunek. Uważam, że już jeden atak wilka wystarczy, by wyrzucić Al-Szarę za burtę i zapytać, co dalej? Co jeszcze możemy zrobić razem? Ten scenariusz widzieliśmy już w Iraku. Bez lokalnego rozwiązania sytuacja się nie poprawia.
Tylko szybciutko. Ponieważ współpraca z dowodzonymi przez Kurdów siłami demokratycznymi Syrii bardzo dobrze się sprawdziła w osłabianiu Islamskie Państwo w Iraku i Syrii. Zniszczyła kalifat, Kurdowie walczyli w Kobane, Iraka oraz w tych miejscach. Uniemożliwili kalifatowi umocnienie się. Dlaczego taki pośpiech, żeby zmusić syryjskie siły demokratyczne do złożenia broni?
Zgadzam się z tobą. Uważam, że do zadania polegającego na zniszczeniu kalifatu Syryjskie Siły Demokratyczne było dobrym partnerem dla Stanów Zjednoczonych. Jednak nie jest to legalny rząd Syrii. Zarządza nią radykalna grupa reprezentująca mniejszość wśród mniejszości. Nie możesz oddać jednej trzeciej kraju grupie stanowiącej mniej niż dziesięć procent i oczekiwać, że to potrwa wiecznie. Konsolidacja kontroli Damaszku musi być ostrożna i uwzględniać mieszkańców północnego wschodu. Jednak ten region nie może pozostać niezależnym państwem na stałe. To zagraża potrzebnej nam stabilności w Damaszku.